Opisywane już przez starożytnych Rzymian w historii naturalnej Pliniusza Starszego w latach siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt dziewięć naszej ery i nazwane przez Brytyjczyków na początku dziewiętnastego wieku. Dawniej obiekt badań, a dzisiaj wiemy o nich praktycznie wszystko. Ostatnim dodatkiem do Międzynarodowego Atlasu Chmur była chmura Asperitas, która jest dodatkową formą chmury Altocumulus undulatus. Zazwyczaj jest ona związana z odpływem chłodnej i stabilnej masy z komórek burzowych przed lub za ich rdzeniem. Dodane zostały również chmury akcesoryczne związane z chmurą cumulonimbus, takie jak Flumen oraz Cauda, które zostały dokładnie opisane przez Tetsuję Teda Fujitę, amerykańskiego naukowca japońskiego pochodzenia, który zajmował się badaniem trąb powietrznych. Chmury to opisał przy okazji analizowania serii trąb powietrznych z miejscowości Fargo w Dakocie Północnej z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego. Chmury potrafią przyjmować wiele różnych ciekawych kształtów. Idealnym tego przykładem jest chmura cumulonimbus, gdzie mamy przykładowo chmurę szelfową, czyli chmurę cumulonimbus arcus tworzącą się na styku odpływu chłodnej masy z ciepłą masą, dając następujący efekt. Innym przykładem jest chmura stropowa, czyli cumulonimbus murus, związana z superkomórkami burzowymi, które są zdecydowanie silniejszymi formacjami konwekcyjnymi ze względu na posiadany mezocyklon, czyli pochylony wir wewnątrz komórki burzowej. Mezocyklon powstaje w odpowiednich warunkach i jest obecny tylko w superkomórkach burzowych. Z chmury stropowej schodzą zazwyczaj trąby powietrzne w przypadku bardzo silnych komórek, ale też często w jej obrębie występują silne porywy wiatru. Chmura obraca się wokół własnej osi i bezpośrednio z niej nie występują zazwyczaj opady, natomiast czasami w jej obrębie pada grad o dużej średnicy. Czasami chmury na niebie przypominają fale. Są to chmury undulatus piętra niskiego, średniego lub wysokiego. W piętrze niskim takie formy przyjmuje chmura stratocumulus, w średnim altocumulus i altostratus, w piętrze wysokim cirrocumulus i cirrostratus. Chmury undulatus mają bardzo ciekawy mechanizm powstawania i powstają podobnie do ripple marków, czyli zmarszczek prądowych w rzekach i na piasku, fal na morzu, a nawet można je porównać do wydm na pustyniach. Powstają one na granicy dwóch różnych środowisk. Fale morskie powstają na granicy stanów skupienia, na granicy gazu i cieczy, gdzie woda jest praktycznie stacjonarna, a fale powstają poprzez interakcję wiatru z wodą. Tak samo w rzekach i na pustyni. Dwa różne środowiska, gdzie jedno jest praktycznie nieruchome, tutaj piaszczyste podłoże, a drugie jest w ciągłym i szybkim ruchu, tutaj woda w rzece lub wiatr na pustyni. W przypadku chmur powstają one na granicy dwóch różnych mas powietrza, w towarzystwie silnego przepływu. Jedna masa jest sucha, druga wilgotna i pozwala na wytworzenie się zachmurzenia. Jedna szybko się przemieszcza, druga natomiast przemieszcza się z mniejszą prędkością. Wiatr rozwiewa chmury, tworząc rolki wyglądające jak fale i dodatkowo wszystkiemu temu towarzyszy promieniowanie słoneczne, którego wynikiem są procesy konwekcyjne, czyli unoszenie się ciepłej masy powietrza, co powoduje powstawanie chmur w kształcie tych oto rolek. Czasami dochodzi do zaburzeń w przepływie powietrza o szczyty górskie lub znaczne wzniesienia i ruch powietrza z laminarnego przechodzi w turbulentny. I podobny proces w mniejszej skali można obserwować w rzece, gdzie wystający z wody kamień jest opływany przez wodę, a tafla wody po opłynięciu kamienia jest pofalowana. W internecie istnieje wiele teorii obalających to, co właśnie powiedziałem, natomiast to, co powiedziałem, to prawa fizyki, mechanika płynów. Za falujące chmury nie jest odpowiedzialny człowiek, jedyna rzecz stworzona przez człowieka, która ma na tyle energii, aby zaburzyć procesy związane z cyrkulacją atmosferyczną, jest bomba atomowa, A i tak w skali cyrkulacji jest to bardzo małe i punktowe zaburzenie, które nie trwa długo. Odsetek ludzi twierdzi, że za pofalowane chmury jest odpowiedzialny HAARP, czyli amerykański projekt badawczy zórz polarnych składający się z setek anten nadawczych o częstotliwości trzydzieści megaherców. Dlaczego HAARP nie ma prawa powodować falowania chmur? Otóż HAARP generuje fale elektromagnetyczne, a nie fale mechaniczne. Do przykładowych fal elektromagnetycznych należą fale radiowe i telewizyjne, mikrofale, podczerwień, światło widzialne, ultrafiolet, promieniowanie rentgenowskie i promieniowanie gamma. Fale mechaniczne to to, co opisałem wcześniej w przykładach przyrodniczych, czyli przykładowo fale morskie, ripple marki i tak dalej. Falą mechaniczną jest również dźwięk. Fale mechaniczne to takie, które mają ośrodek powodujący zaburzenie falowe w wyniku drgań, które rozchodzą się w materii, czyli w cieczach, gazach i ciałach stałych. Fale elektromagnetyczne mogą przemieszczać się przez materię, ale nie wymagają tego. Przykładem jest światło, promieniowanie kosmiczne i fale radiowe, które przemieszczą się przykładowo przez próżnię, czego nie potrafi fala mechaniczna. HAARP nie generuje fal mechanicznych i nie ma zdolności manipulacji pogodą, bo wynika to z zasad fizyki. Fale elektromagnetyczne przemieszczają się przez ciała, ale nie powodują w nim drgań, robią to fale mechaniczne. Inna teoria, równie niepoprawna co teoria o HAARP, to teoria o LOFAR, czyli o radioteleskopie kosmicznym finansowanym przez Unię Europejską, składający się z anten odbiorczych. Tutaj pojawia się pierwszy problem, czyli anteny odbiorcze, a nie nadawcze, które odbierają fale elektromagnetyczne z kosmosu, generując obraz. Jest jeden taki fajny film tłumaczący, jak to działa w mniej niż dwie minuty i w sumie do niego odsyłam, nie będę tutaj się nad tym za bardzo płaszczył. Druga sprawa, jeżeli składałby się z anten nadawczych, nadal są to fale elektromagnetyczne, czyli wracamy do pierwszego punktu, czyli praw fizyki. Przejdziemy teraz do innej teorii, która jest mniej znana, ale równie nieprawdziwa co pozostałe, czyli teoria o POLRAD i NEXRAD. Czym są te rzeczy? POLRAD i NEXRAD to sieci radarów meteorologicznych, przy czym POLRAD to polska sieć radarów obsługiwana i zarządzana przez Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej, w składzie której wchodzi dziesięć radarów, a NEXRAD to amerykańska sieć radarów, której administratorem jest amerykański odpowiednik I M G W. Radar meteorologiczny wysyła wiązkę o częstotliwości pięć gigaherców, która odbija się od odpadów w atmosferze i wraca do anteny radaru, dając echo radarowe, które następnie jest wizualizowane przez oprogramowanie, dając odczyt w postaci skanu radarowego. Czasami dookoła radaru tworzą się takie dziwne kolce, które są węższe im bliżej są od radaru i szersze im są od niego dalej. Są to zwykłe zakłócenia radarów związane z ich pracą i czasami radary, rejestrując echo radarowe po wysłanych wiązkach, rejestrują wiązki innych nadawców, ponieważ częstotliwość, na której pracują radary w sieci POLRAD, są również zarejestrowane dla Wi-Fi działającego w częstotliwości pięć gigaherców. Stąd wynikają zakłócenia, bo po prostu radar nie jest jedyną rzeczą, jaka pracuje na wysokich częstotliwościach. Takie zakłócenia są zazwyczaj usuwane przez oprogramowanie wizualizacyjne radaru, ale nie zawsze działa ono doskonale, co widać na załączonym przykładzie. I takie zakłócenia występują często pod Poznaniem, tak samo pod Koszalinem z radarów Karlskronie w Szwecji oraz pod Olsztynem z radarów w Użrankach na Mazurach. Więc dzisiejszy morał? Nie wszystko, co wygląda na nienaturalne, jest spiskiem i wystarczy zagłębić się chociażby w prosty podręcznik do fizyki ze szkoły podstawowej lub średniej lub w cegłę takiego kalibru.